What if it's only one kiss that turns all sins into trees? Yeah. The strongest.
Interwencja pokojowa Blackwood na Bałkanach to zwykła lipa. Chcą położyć łapę na broni zakazanej licznymi konwencjami O N Z, żeby móc ją potem sprzedać na czarnym rynku. Trzeba powstrzymać ich dostawy nielegalnej amunicji. Musimy wyeliminować siły Blackwood.
Siemanko, z tej strony Manio, witam was w drugim odcinku z serii Zagrajmy sobie w Warface.
Na zdjęciach satelitarnych widać, że w okolicy są znaczne siły Blackwood. Musicie wyeliminować jak najwięcej jednostek przeciwnika.
Na samym początku chcę wam powiedzieć dwie rzeczy. Pierwsza to taka, że gram innym kontem, bo po prostu na tamto sobie źle ustawiłem, co mi bardzo przeszkadzało w graniu. No, po prostu nie usunąłem go, ustawiłem sobie do grania. Będę, będę sobie grał prywatnie nim i jak chcecie, to możecie ze mną na tym koncie grać. Też y, zrobię kilka, będę czasami nagrywał to. Nagram razem z widzami, jakby ktoś chciał. I tego, i, i, i mogę wstawić nawet na YouTubie śmieszne momenty. To raz. Y, a dwa, to taka sprawa, y, co y, jest zauważalne, na pewno i to bardzo, jakość filmów. Jakość po prostu y, tego filmu, który nawet oglądacie. Wcześniejszy film, pierwszy odcinek z tej serii, to naprawdę była masakra, po prostu okropne to było. Jakość była, niby pisze, że nawet tysiąc osiemdziesiąt p jest, a tak naprawdę to wychodzi słabe, bardzo słabe czterysta osiemdziesiąt p. Naprawdę, nawet mi to przeszkadzało i na pewno wam to przeszkadzało. Yy, po prostu było to nie do, nie do wytrzymania. Słaba jakość i tyle, yy, ale po prostu, bo wcześniej jak odcinek pierwszy renderowałem, źle, źle sobie ustawiłem i źle się wyrenderowało.
Amunicja, zdrowie i pancerz odnowione.
Ale dobra, już jest ok, już, już przeszło wszystko.
Drużyna ożywiona.
Już tego, już, już nie powinno być dobrze, jest teraz siedemset dwadzieścia p H D, więc odcinek powinien być dobrze e, nagrany, wyrenderowany i powinien być dobra jakość. No to dobra, się trochę rozgadałem i mi źle, źle gra idzie, bo tak mam właśnie, jak, jak gadam, to po prostu nie skupiam się na grze i nawet nie wiem, czy jednego skilla mam. Zanim zobaczę kogoś, bo tak po prostu gadam, to się nie, na grze nie skupiam, tylko to, to o czym mówię i, i tego. Nie, niezbyt wychodzi. Ile? Dwa zabicia, gości dziewiętnaście. Na tamtym koncie prywatnym to mówię, że dziewiętnaście, no też tak dziewiętnaście zabić mam. Przeważnie na tamtym koncie to praktycznie jestem cały czas pierwszy, więc, więc różnica jest. Jak nie gadam, gram sobie prywatnie, tak to, to jest inaczej.
Ale dobra, wystarczy mojego gadania, skupię się na grze, będzie na pewno lepiej. Co, nic, nic z tego, że tak sobie gadam.
Punkt kontrolny. Zapasy odnowione, drużyna ożywiona.
To jeszcze wrócę z tym kontem, to yy, wy nawet nie zauważycie, że ja gram na innym koncie. Jedynie co się może różnić, to yy, jedynie co się różnić może, co nikogo nie widzę, nie zatrzymam nikogo. Jedynie co się różnić może, to to, że yy, wygląd, wygląd żołnierza. Tam chyba z brudką, z tego co pamiętam. No nie mogę tego zabić. Tam chyba miałem z brudką, z tego co pamiętam, a tutaj mam chyba bez brudki, taki, taki ładny, więc, więc, więc tylko to jest według mnie jedyna różnica, którą można zauważyć.
Nadlatuje helikopter. Przygotować się do ewakuacji.
Ograniczenie. A doszedłem do tego poziomu, gdzie byłem wcześniej, więc, więc, więc... Yy... No, chcę się zestrzelić. Dziękuję. Doszedłem do tego poziomu, co byłem wcześniej. Więc różnicy nie zobaczycie, że inną misję gram czy coś, więc dużo przejścia nie miałem, miałem tylko jedną misję, więc no. No, rozgadałem się, pogadałem trochę z wami, proszę i przeszliśmy pierwszy etap misji, teraz drugiej będzie. No, szybko.
Przenosimy was w inne miejsce. Czekajcie na meldunek.
Cztery zabicie, jaki wstyd, serio. To na, na, na tamtym koncie to ja naprawdę powiem tak, że koksiłem. Po prostu koksiłem. sześćdziesiąt deadów minimum. Nie dead, oczywiście, sorry co ja gadam, nie deadów, to wstyd. Skillów, co ja gadam. Skillów, nie deadów. Dobra, może tu będzie lepiej. Dobra, nie gadam, tylko gram.
Na zdjęciach satelitarnych widać, że w okolicy są znaczne siły Blackwood. Musicie wyeliminować jak najwięcej jednostek przeciwnika.
Chyba wiem, z tego co pamiętam, bo wcześniej robiłem tą misję. Tak sobie dla randomu. Więc to jest, to jest. Nie no, serio. I taka druga sprawa z tą właśnie jeszcze jakością. Yy, w tamten filmik, powiem wam, ważył czterdzieści, czterysta megabajtów, co słabo i renderował mi się chyba, nie wiem, z półtorej godziny. No teraz powiem tak, jak to było. Yy, teraz ten filmik, z tego co liczyłem, jeszcze go nie wyrenderowałem, ale z tego co filmik, yy, będzie chyba ważył mniej więcej trzy do czterech giga, więc yy, no to dosyć sporo, a ja powiem szczerze, nie mam zbyt dobrego internetu.
Amunicja, zdrowie i pancerz odnowione. Drużyna ożywiona.
Mam yy, ściąganie pięć megabitów, a chyba wysyłanie mam zero sześćdziesiąt, jakoś tak mniej więcej. Więc to jest dosyć mało i, i taki filmik będzie mi się długo, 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 bardzo długo wysyłał na YouTube'a, więc, więc no. Sami widziałem, nie wiem, pewnie jest około dziesięć może godzin, mniej więcej. Mniej więcej. Taki, taki, taki gameplay bardziej informacyjny to był niż taki, że oczywiście ja gram, jakie skille robię, bo się rozgadałem, no i w... nikogo nie mogę dodać. Z nikogo. Jest dziesięć.
Nadlatuje helikopter.
Wstyd, po prostu wstyd, żeby tylko dziesięć zabić.
Przygotować się do ewakuacji.
Tak, właśnie gości ma trzydzieści osiem. Przecież to jest nic. Wow! Wow, spadaj! Spadaj! Jezu! Nie sądziłem, że to są. Boże, się przestraszył, tak wyszedłem na pałę, a tu, a tu trzech gości na mnie. Wow! Ja się tam przestraszył.
Na dziś wystarczy. Czas na odpoczynek.
Dobra, koniec pierwszej misji. Zagramy sobie teraz jeszcze drugą. Zaraz zobaczymy, jakie są wyniki. Pewnie ostatni. Ostatni, ostatni, ja. Oj, oj, oj. Ostatni. dziesięć fragów. Ale najwięcej pieniędzy dostałem, nie wiem za co. Ale dobra. To tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, zasubskrybować mój kanał poniżej i możecie napisać w komentarzu, co wam się podobało, a co jeszcze mogę poprawić w moim nagrywaniu. No dzisiaj wyszedł krótki odcinek, ale czasami tak jest. Tyle. Dzięki za oglądanie. Do następnego odcinka. Cześć.